Młodzieżowa Rada Miasta. Razem tworzymy jutro.
Jeśli jesteś młody, ambitny, nie boisz się wyzwań i chcesz mieć wpływ na lokalną rzeczywistość, mamy coś dla Ciebie. Reaktywujemy Młodzieżową Radę Miasta, a o szczegółach opowie nasz dzisiejszy gość, który o Młodzieżowej Radzie Miasta wie chyba wszystko. Sławomir Tkaczyk, kiedyś przewodniczący Młodzieżowej, Młodzieżowej przepraszam, Rady Miasta, a dziś dyrektor Wydziału Współpracy i Strategii w Urzędzie Miejskim w Koszalinie. Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Sławku, panie dyrektorze, można powiedzieć, mamy mały jubileusz, bo w tym roku trzydzieści lat Młodzieżowej Rady Miasta i śledząc dorobek poprzednich kadencji, których już troszeczkę było, mamy organizację debat, konkursów, imprez dla młodych ludzi, współpracę z policją, współpracę ze stowarzyszeniami, na przykład z, ze Stowarzyszeniem Miłośników Wąskotorówki, a nawet mistrzostwa w Scrabble. Wachlarz tych działań jest naprawdę duży. No to chyba wyzwanie przed tą kolejną kadencją. Jakie tutaj wyzwania i zadania przed tymi młodymi ludźmi?
Rzeczywiście młodych ludzi tylko wyobraźnia ogranicza i w zasadzie odkąd pamiętam zawsze Młodzieżowa Rada mogła robić to, na co miała ochotę i realizować swoje pomysły. Dlatego tak ważne jest, aby w mieście stworzyć płaszczyznę do dialogu między dorosłymi a młodzieżą właśnie w postaci Młodzieżowej Rady Miasta.
I ta młodzież faktycznie będzie miała wpływ na lokalną rzeczywistość. Te decyzje, te pomysły, które pojawią się podczas posiedzeń, mają szansę zostać zrealizowane?
Oczywiście, wszystko będzie zależało od determinacji młodych ludzi, którzy znajdą się w Młodzieżowej Radzie. Jeśli tylko będą chcieli zaangażować się w rozwiązywanie różnych mniejszych czy większych problemów młodych ludzi, będą mogli to robić, będą słuchani. W tym celu między innymi prezydent miasta razem z radnymi będą chcieli przeznaczyć młodzieżowe, dla Młodzieżowej Rady określoną kwotę pieniędzy, dzięki której będą mogli rozwiązywać swoje problemy i realizować swoje pomysły. Oprócz tego jesteśmy w mieście na etapie budowania strategii rozwoju miasta do dwa tysiące czterdziestego roku. Jest to dokument, który dla obecnych młodych ludzi, którzy w czterdziestym roku będą już grubo po trzydziestce, jest to szansa na to, żeby powiedzieć obecnym władzom miasta, jak chcia-, chcieliby, aby miasto wyglądało za te kilkanaście lat.
No właśnie, jaka tu jest tendencja? Miasto daje jakieś wymagania Radzie, czy raczej jesteśmy otwarci na pomysły Rady?
Oczywiście wszystko zależy od pomysłów i determinacji młodych ludzi. Nikt nie będzie ograniczał młodych ludzi w realizacji ich zamierzeń. Więc dlatego, tak jak powiedziałem wcześniej, tylko wyobraźnia ogranicza młodych ludzi.
Ilu tych radnych będziemy mieli? No i co ważne, jak możemy się zgłosić? Dla kogo to jest w ogóle propozycja? Kto powinien zwrócić na nią uwagę?
Nieco ponad trzydzieści osób powinna liczyć Młodzieżowa Rada. W wyborach mogą wziąć udział przedstawiciele szkół ponadpodstawowych z Koszalina oraz, co jest nowością od tej kadencji Młodzieżowej Rady, mogą także wejść przedstawiciele uczelni wyższych mających swoją siedzibę w Koszalinie.
Ta starsza młodzież.
Ta starsza oczywiście.
I do kiedy się zgłaszamy? Jak się zgłaszamy?
Procedura wyborcza taka formalna ruszy z początkiem października. Wszystkie informacje szczegółowe będzie można uzyskać u opiekunów samorządów uczniowskich albo w parlamentach studentów na uczelniach.
No właśnie, czyli tu trzeba będzie przeprowadzić swoją kampanię normalnie.
Tak, najpierw będzie trzeba zebrać podpisy osób popierających kandydaturę danej osoby, następnie przekonać swoich rówieśników do tego, że warto oddać na nich głos i rzeczywiście wygrać wybory.
Młode pokolenie serdecznie zapraszamy do współpracy, a Tobie serdecznie dziękuję za dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję.
Młodzieżowa Rada Miasta. Razem tworzymy jutro.